Wiesz, nawet polubiłam te spacery na odległość. Ja tu, ty tam. Wirtualna ławeczka, muszę przyznać, robi wrażenie. Zimą i latem. A stara, poczciwa wierzba ugina się od ciężaru plotek na jej temat. Zimowa szata łąk kojarzy mi się z bajecznymi obrazkami, ale trzeba mieć odrobinę dziecka w sobie, by to dostrzec. A jesteśmy już tacy dorośli. Musisz przyznać, że ujęłam to delikatnie. Czasu nie oszukasz, nie zatrzymasz. Wiem coś na ten temat. Ścieżka? No cóż, chyba wolę ją, gdy zaczyna pachnieć majem. Wtedy więcej barw przewija się przez moją wyobraźnię. I nawet w myślach idę z tobą, a ty przepuszczasz mnie, bym nakarmiła wzrok pięknem. W zakamarkach drzew ptaki ukryły ćwierkanie. Szukają unoszących się na wietrze piór. Woda ze strumyka uwodzi, bo jest kryształowa. Czasem udaje się nam pobyć ze sobą tak na wyciągnięcie dłoni, blisko. Nawet ostatnim razem dorzucane do kominka drwa dały tyle ciepła i radość odbita w lustrzanej tafli zdawała się o wiele większa. Muzyka w bardzo dobrym tonie relaksowała. Można było unieść się ponad ziemię i nad wszystko. Poczuć zapach cynamonu. Może dzięki temu powrót do rzeczywistości był mniej bolesny? Teraz czekam na prezent i cierpliwy wzrok. Brązowy.
Lubię, jak gładzisz moje obawy, przytulasz rozterki, akceptujesz wady. Bezprzytomne oczy zdejmują ze mnie amulety. Spadam w głąb krzyku i przestrzeń bez ograniczeń przestaje istnieć. Pragnienie ciszy odnajduję w studni nadziei. W labiryncie świateł widzę sznur lecących ptaków. Czekam na wieczór i nazwany barwą twoich wspomnień zapach morza. Turkusowy. Szepty oświetlone oczami latarni, nocne czuwania i ciepłe westchnienia. Śledzę wzrokiem mały punkt i czytam kolejny rozdział bestsellerowej powieści, aby dowiedzieć się, jak smakuje głód i świat głuchy na drugiego człowieka. Po dachu chodzi zakłopotany kot. Prawda, że czarny? A kiedy mnie zabierzesz na łąkę pełną maków, rozpoczniemy biesiadę. Na miękkim kocu w esy floresy usiądziesz naprzeciw i dostrzeżemy w naszych oczach taniec. Rozsmakujemy się w fantazjach popijanych chłodną wodą realności. Wciąż głodni siebie, zasłuchani w ptasie odgłosy, uciekniemy od codzienności w uspokajający, finezyjnie soczysty, zielony. Jeśli wszystko jest snem, to nie chcę się budzić. Pociąg nieznanej relacji i ludzie w przedziale, nasze uśmiechy, skąd czy dokąd jedziemy, nie wiem. Mijamy perony, kolejne stacje, przekracza na gapę moda na inność. Kryteria dopasowane w związku zależnym, przynależnym, wolnym, bez względu na wymiar, rozmiar, spotęgowanie czy scalenie. Trzymam w dłoni liść z jesiennego spaceru. Pamiętasz? Żółty. Budzę się, zmieniam plany, ciągle pragnę, wirtualnie, realnie. A jak mnie nie będzie, to znaczy, że zapragnęłam samotności. Ułamki chwil pomiędzy grą zmysłów umieściłam na twardym dysku. Wiem, że są do odzyskania, pomimo wytartych znaków na klawiaturze uczuć. Co noc zagląda mi w oczy ten sam księżyc. Niebieski.
Ponownie łapię szybki oddech. Rozpoczynam pielgrzymkę w głąb siebie. Usuwam wszystkie gwoździe, które jeszcze kaleczą serce. Zamykam w słoiki wszystko, co stare i niepotrzebne. Bóg mi dał nowe życie, abym mogła przyjrzeć się górskim strumykiem i biegać boso po łące. W kieszeni noszę koronkę różańca przekazaną z rąk do rąk na wadowickiej trasie. Wypowiadane szeptem modlitwy tulą do snu poszarpane nerwy, są niczym balsam na przesuszone od słońca ciało. Nie muszę stać przy kuchni, spoglądać na tykający zegar, kiedy należy podać gorący obiad. Nie muszę nosić obrączki, która niczym łańcuch trzyma mnie przy podłodze. Z mapą w ręku wsiadam w pociąg. Pokonuję stację za stacją, poszukując samej siebie. Gdzieś tam niegdyś zakopanej pod skałą, na nowo poznaję, do czego służą zmysły. Zachwycam się zapachem lasu, smakuję słodycz bycia dobrym. Dziękuję, ziemio, że mam po czym stąpać. Oficjalnie wszyscy znamy się. Przeglądamy tożsamość podczas porannej toalety. Krew przepływa w żyłach szybciej, kiedy wdychamy porażki sąsiada. 1 plus 1 to 2. 2 plus 2 to 4. Sprawnie liczymy swoje korzyści, dawać od siebie już jest ciężko. Nawet wtedy, gdy bezdomny siedzi na ulicy, a my niesiemy całą siatkę bułek, kijem w mrowisko jest prawda o sobie samym. Kiedy sumienie selekcjonuje uczynki, purpura twarze zalewa. Przyspiesza tempo życia, jeszcze więcej, jeszcze mocniej, tu i teraz.
Leżę z córką na trawie. Zgaduję, w co przemieniły się chmury. Próbuję na nowo oddychać powietrzem, choć po słonecznym dniu nadchodzi zmierzch. Strachy na lachy powiesiłam na poddaszu wspólnego arcydzieła domu, który budowany przez lata w końcu osiągnął równowagę. Nie chwieje się w żadną stronę. Jeszcze jest mało odporny na krytykę zza płotu, lecz próbuję składać puzzle w jedną całość. W kiosku na rogu kupiłam paczkę zapałek. Teraz już nie boję się iść przed siebie, marzyć o siódmym niebie, nawet jeśli jest tylko jedno. Nie potrzebuję trzypokojowego mieszkania, w którym okna zasłania krata, ani drogiego futra, z którego sypią się wióry. Nie nakarmię wszystkich dzieci świata, ale ochronię jedno przed fanatyzmem pieniądza, które na snapie zbiera swoje żniwa. Łamie zasady bycia człowiekiem. Zapalona zapałka wskazuje kierunek pielgrzymki o spokój. Wszystko, co drogie, znajduje się tuż obok, przyciskając twarzyczkę do serca. Klęczę przed obrazem Matki Bożej, owładnięta surowością otaczającej przestrzeni. Próbuję zrozumieć, na czym polega cud ocalenia z przeklętego zamku diabłów, gdzie na kolację podają serce na srebrnej tacy ociekającej krwią i rzeką łez. Wypada pochylić głowę przed majestatem potężnej siły, której jedno tchnienie wystarczyło, aby ciało niesiono na skrzydłach aniołów. Wdech, wydech, cisza koi zmysły. Pozwala zebrać siłę na dalsze próby wekowania w słoikach kobiecej siły.
Przestrzenie. Dwie, a jakby jedna. W pierwszej opieram się o płot. Liczę sztachety, wróżę z pestek. Liść klonu unosi godziny. W drugiej czytam i piszę. Myśli na półkach, rzadziej kwiaty w wazonie. Reportaże o księżycu, wierszy nikt nie czyta. Tabliczka z twarzą do jutrzenki, dobrej godziny czas, z napisem: Miłość łączy przestrzenie. Wafelek. Przełożyłeś jak wafelek rudym latem. Kiwi zielenią zakwasiła boki, brak poziomki, by wyzwolić. Nasączyłeś miodopitną wódką zmysłów, by upijać się w pojedynkę na czterech, pod wiatrakiem własnych cieni i nie łączyć lotu ptaka z gniazdem. Rozłożyłeś spadochrony wafli białych, chrupią słowa, drżę. Obok. Rozbierałem włos nad czołem. Potem rzęsę uniosłem z lekka. Usta rozwarły się same. Podbródek drżał niczym mgła w operze. Myśli złożyłem w dłonie, byś znalazła w nich sens penetracji. Opuszki zatoczyły koło wzdłuż linii serca. Byłem poza. Skołowany. W fałdach arii nie potrafiłem odczytać, czy chcesz mnie na wyłączność. Byliśmy do naga ubrani. Kiedy rozbierałem słowo, obok leżały przeciążenia ust i czerwony dywan. Gramy w brązy, więc jesteś. Liściem morwy, gdy przecukrzy się dzień. Plamką chłodu na dnie oka i wełnianym szalem wzdłuż ognisk. Jak się uprzesz, to w zielone grać będziemy. I na brązach, na fioletach, w pomarańczu odnajdziemy biel. Gdy zapragniesz trawę kosić, będę ostrzem, polaną promienia, byś mógł wdychać zielony tlen. Spojrzysz w błotne ślady, szafirowy ton i śmiech. Zielony śmiech na starym życia asfalcie. Brzoskwinią, kiedy pytasz o miąższ, jabłka z czerwienią i uśpieniem słoty jestem.
Usta. Zanurzony w smakowe kubki tracę równowagę. Poprzez zmysł słodszy od cukrowej waty połykam bakaliowe słowa. W ciepłym oddechu tabliczka czekolady i perłowa pomadka zatykają żyły. Podaj bajpasy, kochanie. Światło. Podpieram się ciepłem żarówki. Wczorajsze natężenie, dzisiejsze odbicie. Ku zapałce po knot za jutro. Ocierając kamień o kamień, rozpalam w sercu. Iskry są takie przyjemne. Utulam w dłoni światło uciekające, blask oczu naszych. Półprosta. Za późno, by zacząć haftować obrazy. Za późno, by wyśpiewywać ciszy chwilę. Między palcami wyciekły sekundy. Namalowane płótna to tylko odbicia w zadyczce farby, rozpychające kolorami, od błękitu po granat, od różu do purpury. Chciałabym krzyczeć. W rozświetlonym poranku liczyć kwiaty jabłoni na gałęzi dłuższej niż przeznaczenie. Księżycową noc pić napój bogów, w plejadzie gwiazd tańczących wiosenną zorzą tkanych i skakać po minutach, jak klawiszach fortepianu z bieżącą nutą, po linie ciągłą przed siebie ku po pojutrzu. Półprosta.
Jeszcze jestem przy tobie, jeszcze ciągle jest dziś, ale kołaczę w głowie o łodzi podniebnej myśl. Nie, nie, jeszcze nie teraz. Chcieli panie darować mi i cofnąć cień na schodach o kilka lat albo dni. Podziwiać twoje stworzenia, ze źródeł twych wodę pić, ogrzewać stopami ziemię, to wszystko, a jakby nic.
Panie, w darze przynoszę Ci garść świadectw dobrych i tych, o których z zakrytą twarzą myślę. Kielich do końca wysączyć muszę, lecz ocal proszę moją duszę. Słyszysz ją nagą, szukasz materii, aby ją przyodziać, a mówiłeś, że ją kochasz, prawda? Promieniście roziskrzyła się na chwilę, niby diament zapłonęła w blasku dnia i upadła pod strudzone stopy, gdy do grobu syna matka szła. Z samotną kawą w bezludnym ogrodzie pocieszam kwitnącą brzoskwinię. Kawa wystygła, rozsypane wiersze, a chmury płyną, płyną. Cisza i tylko czas wskazówki przestawia. Wszechobecny nic nie ma na względzie. W dzień i w noc czai się, wślizguje przez szpary, spada z kwaśnym deszczem, lustruje ulice, akcentując swoją wielkość, powiększając oczy. I tylko ona jedna potrafi go pokonać. Wiara.